Trening funkcjonalny to rodzaj treningu, który ma na celu poprawę funkcjonalności całego ciała. W przeciwieństwie do treningu siłowego, który skupia się na budowaniu mięśni, trening funkcjonalny łączy w sobie różne ćwiczenia, aby poprawić siłę, koordynację, równowagę, elastyczność oraz mobilność ciała. Istnieje wiele powodów, dla których trening funkcjonalny jest ważny. Po pierwsze, pomaga on w zapobieganiu kontuzjom, ponieważ poprawia elastyczność i siłę mięśni, co z kolei zmniejsza ryzyko urazów. Po drugie, trening funkcjonalny poprawia jakość życia, ponieważ pomaga w codziennych czynnościach, takich jak podnoszenie ciężarów, wspinanie się po schodach czy przenoszenie ciężkich przedmiotów. Po trzecie, trening funkcjonalny pomaga w poprawie wydajności sportowej, ponieważ zwiększa siłę i koordynację mięśni, co przekłada się na lepsze wyniki w danej dyscyplinie sportowej. Dobrym sposobem na rozpoczęcie treningu funkcjonalnego jest skorzystanie z pomocy instruktora fitness lub trenera personalnego, którzy pomogą w doborze odpowiednich ćwiczeń oraz monitorowaniu postępów. Ważne jest również, aby wykonywać ćwiczenia poprawnie, aby uniknąć kontuzji i osiągnąć najlepsze efekty. Wnioskiem jest, że trening funkcjonalny jest istotny dla zdrowia i jakości życia. Dzięki niemu poprawiamy siłę, elastyczność, koordynację oraz równowagę ciała, co przekłada się na poprawę naszej wydajności w codziennych czynnościach i w danej dyscyplinie sportowej. Jakie ćwiczenia warto wykonywać? Przysiady, pompki, plank, przysiady sumo, marsz w miejscu z podnoszeniem kolan, wspinaczka po schodach, skakanie na skakance, wykroki, przysiad z podniesieniem ciężaru nad głową. Więcej informacji o treningu funkcjonalnym znajdziesz na kursytrenerskie.pl w artykule Czym jest trening funkcjonalny i dlaczego warto? A jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej i zdobyć certyfikat ukończenia kursu online Trening funkcjonalny, wejdź na kursytrenerskie.pl i znajdź szkolenie w naszym katalogu kursów. Zapraszamy!